Dzień dobry. Ja pewne rzeczy potrafię zrozumieć w społeczeństwie, a pewnych rzeczy nie potrafię zrozumieć. Pamiętam, jak w 90, to był chyba 89, czy pomiędzy 89 a 93, 4 rokiem w Polsce zaczęły powstawać nadajniki Radia Maryja. Też było wiadomo, że coś się w Polsce zmienia. Były grube akcje z tym ojcem całym, <laughs> waszym tatą, co niektórym, którzy tam chodzicie i klękacie, bo on tak powiedział. On przewoził dolary, kochani, w walizkach i on jako ksiądz nie musiał tam zgłaszać tego, bo go złapali, no ale w związku z tym, że jest to prawo, więc ksiądz mógł te pieniądze przewozić. Do tego były afery takie ciche w związku z tym, że ja jestem z Włocławka, z Toruń blisko, więc dużo było wiadomo, a tym bardziej pomiędzy, wiecie, 89 a 95 rokiem, gdzie gangsterka szalała, nie było prawa na nic, gangsterzy robili co chcieli, no i między innymi, że tak powiem, z tatą Rydzykiem na czele. Ściągali samochody z Włoch bez podatku, bez cła, wszyscy płaciliśmy, oni nie płacili. On to wszystko rozkręcał, przewoził dolary ze Stanów Zjednoczonych, sprowadzał radioodbiorniki, wtedy były takie pasma, było niskie pasmo 65, 70 chyba 2 i potem było to 88, 108 czy 107, które do tej pory funkcjonuje. Tamte pasma miały przejść dla wojska, stąd oni pozmieniali te niskie częstotliwości na wysokie, ale to jest sprawa techniczna. Kto pamięta, jak była zmiana i trochę się na tym zna, więc zrozumie. No i teraz, słuchajcie, oglądam to, co widzę i nie mogę uwierzyć. Kiedy powstała, przepraszam, Radio Maryja najpierw powstało, bo to było dla Radia Maryja, a później krok po kroku i telewizja powstała dla kontroli masy i osób, które w społeczeństwie nie są uznawane i nigdy nie było. Za moich czasów mówiło się, tak mówiły, bynajmniej mówili ludzie, że jak już mieli 40, co niektórzy już ubierali takie podomki jak babcine, bo już były te osoby babciami, robiły sobie tam takie fryzurki i takie wszystko było takie on e, nie? Bułkę w bibułkę, ale on e na zewnątrz, nie? I to społeczeństwo było niedocenione. I ktoś tą niszę wypełnił, a wypełniło to Kościół i Prawo i Sprawiedliwość tym, że tym starszym, że tak powiem, rocznikiem, dojrzałym osobom, a może tak powiem, bo ja już też jestem w tym roczniku, to jest ciekawe, nie? Że ja wyglądam jak wyglądam, ale pamiętam dokładnie, jak mój dziadek wyglądał, kiedy miałem lat tyle, ile ja mam teraz. To jest w ogóle taka ciekawa obserwacja. No może przesadzam, był starszy, ale ciut starszy, może niewiele starszy, ale pamiętam tę osobę.
I ktoś wypełnił tą lukę i dał tym starszym ludziom, żeby oni, tym dojrzałym starszym ludziom, żeby oni mogli mówić, tak? No bo my jako byliśmy, że tak powiem, rocznik ten, który mam obecnie, był niedoceniony, nieukochany i niezobaczony. I w tym momencie mamy taką sytuację, że mamy telewizję Republikę, tak, mamy Radio Maryja, ten Trwam i tak dalej. Dalej jest wyciąganie pieniędzy, wszyscy to widzimy, ale wszyscy lub większość tych osób już, że tak powiem, na emeryturze, tak boi się odejść do swojego ukochanego Boga, że płaci jakiemuś oszustowi bombę pieniędzy, czy tam robi rzeczy, bo być może zostanie zauważona i będzie żyła dzień dłużej. Nie, nie będziecie. Urodziliście się i umrzecie. I to jest pewniak. Nie? Tutaj nie ma takiej opcji, że nie umrzecie, czy tam wasz duch nie wyjdzie z ciała i nie pójdzie do Boga. Nie, nie bójcie się, no przecież po to chodzicie do tego kościoła, po to ten Rydzyk tam tą mordę drze na tych wszystkich spotkaniach z tym PiS-em za rączki tam się tańczą i tam, wiecie, przypomina mi to w ogóle takie z czasy królewskie, tak, jak jeszcze byli królowie i ten umarł, to zmiana chorągwi, bo wszedł nowy i wszyscy dalej za rączki, czy tam Król Słońce, jak to jest tu cały czas ostatnio na topie, porównując pisarza Batyra do Króla Słońca, on się tak chce czuć jak Król Słońce z Korei Północnej, nie? Przywódcy Korei Północnej. I ci ludzie są teraz w jakichś tam obrońcach granic, gdzieś tam, żeby tylko mieć swoje 5 minut, bo dajemy wam przestrzeń na to, że możecie sobie poszaleć, a Bóg was za to wynagrodzi. Nie wynagrodzi was za kłamstwo, pamiętajcie, bo wedle waszej religii, czy tam wiary chrześcijańskiej, czy osób, które wierzą w Kościół katolicki, nie wolno grzeszyć, a wy grzeszycie, bo kłamiecie i robicie cyrki. I jednym z takich cyrków, i teraz wchodzę w temat, który tu, ja tu zawsze się muszę nakręcić, no to tak jest ze mną. Jednym z takich cyrków, który tu oglądam, jest kurwa obrona Obajtka. Wiemy dobrze, są na to dowody, tak? Nie ma nic innego. On oczywiście zaprzecza, no wiadomo, no, trzeba zaprzeczyć, bo teraz jest to na razie domniemanie tego, że wynajął firmę detektywistyczną po to, firma detektywistyczna została wynajęta przez Orlen tylko i wyłącznie po to, żeby śledzić opozycję. Jeżeli śledzimy opozycję i płacisz za to z firmowych pieniędzy, to musisz mieć świadomość, że to gdzieś wyjdzie. Byli tak bezczelni, włącznie z tym Ziobrą, z Romanowskim, z tymi wszystkimi Kowalskimi, z tą całą resztą, że oni myśleli, że to nigdy nie wyjdzie. Oni się zrobili przez pierwsze 4 lata, jeszcze badali grunt, ale jak zobaczyli, że wygrali znowu kolejne 4 lata, to oni już wow, mogą wszystko. I nagle wygrali znowu, ale niestety opozycja jest w większości, więc nie mogą rządzić i szlag ich trafia.
Zapomnieli się, bo człowiek zawsze zapomina, a szczególnie złodziej, który kradnie z jednego, nie został złapany, więc ciągnie, ciągnie, ciągnie i robi co chce. No skoro nikt się nie przypieprza, a mam swoich, że w razie jak się ktoś przypieprzy, to mnie wybronią czy uniewinnią. I nagle takie ała, no skucha, nie będzie faszyzmu, nie będzie nacjonalizmu, nie będzie złodziejstwa. Dajcie sobie z tego sprawę. Ja tutaj już pomijam tych młodych, no niestety nie idzie ich wyedukować, bo oni ślepo tylko nie mają bibliotek, nie znają historii, patrzą tylko to, co mówi TikTok, czy co mówi tam YouTube, czy co mówi telewizja, tak? Nie to czy taka, czy owaka, to już nie ma znaczenia. Telewizja kłamie, zawsze kłamała i kłamać będzie, tak? I to nie ma znaczenia, czy to będzie Republika, czy to będzie Telewizja Polska, czy to będzie TVN, czy to nie wiem, tam będzie Telewizja Trwam. Wszyscy kłamią i będą kłamać, a tylko od nas zależy, jak bardzo boimy się umrzeć, tak? Jeżeli boimy się umrzeć, to musimy w coś uwierzyć i zawierzyć. I teraz to, co robią ludzie, weźcie wy, porozmawiajcie z babciami, z dziadkami, nie wiem, przypomnijcie im te czasy, to już nie są ci dziadkowie, to już są czasy powojenne, tak? No ale te osoby pamiętają jeszcze, jak stały w kolejkach, jak nie było co jeść, jak było na ziemi. Tu nie ma żadnego reżimu jeszcze, żadnego Tuska, a Obajtek i ta cała plejada gwiazd, to właśnie oni okradli pieniądze. I najlepsze jest to, że za chwilę wam pokażę ten filmik. Najlepsze jest to, że tam są osoby, które mają te emeryturki, czy mają te rencinki, gdzieś tam, nie wiem, nie chcę mówić tak brzydko, jak mówią ludzie tutaj w internetach, że płaci im się za to. Może im się za to płaci, ale poinformujcie ich, pokażcie chociaż prawdę, żeby usiedli, że ich pokazują w telewizji, że już to dojdzie za chwilę do egzorcyzmów. Bo to, co teraz widzę, te wyciągnięcia różańców, tą obronę Obajtka, ja pierdzielę, murem za Obajtkiem, murem za tym, za chwilę będzie murem za kim tam, za Wielkim Bu, potem będzie murem za Jarosławem, potem za jego kotem. Kurwa, ludzie przecież leją z nas. Ja podejrzewam, że gdzieś tam na salonach, po pierwsze, nikt już nas poważnie nie traktuje, bo mamy osobę w Pałacu Prezydenckim, która jest, no nie do końca wiemy, czy wybrana, czy nie, czy wygrała, czy nie. On tylko wpoił w umysłach, ale połowę narodu mnie wybrało, ale która połowa? No nikt nic nie wie, pokażcie, że wybrała, to i ja uszanuję to, ten urząd, tak? No nikt nie chce się za to wziąć, też jakiś układ tam jest dziwny i tego już się nie dowiemy. Może kiedyś na łamach historii jeszcze dożyję dnia, w którym ktoś wyciągnie te papiery i powie, że po pierwsze Duda przegrał wtedy, a po drugie ten przegrał, bo zostały sfiskowane wybory, że sfałszowane. To jest to. <clears throat> No a po drugie, jeżeli z nas już się śmieją, że mamy, ja to go nazywam megawat, tak? Czyli od megafonu i wetowania, megawet. Wetuje ustawy, to jest osoba megawet, tak? A gdzie nie wyjdzie, to a gdzie nie trzeba coś podpisać, to wetuje. I teraz patrząc na niego, też nie wiadomo w sumie, co on zażywa, czy ci wokół niego nie podsuwają mu czegoś, bo to jest niemyśląca istota. No to jest niemyśląca istota, która siedzi, to on tak wygląda, on wygląda jak taki, wiecie, jak szaleniec i jeden już był w historii świata taki szalony człowiek, którego trzeba było posadzić na stołku po to tylko, żeby no, technologia ruszyła do przodu, tak? I wiecie, jak to się pokończyło i jak to dalej wygląda. Więc wrócę jeszcze raz, bo tu o Obajtku między innymi, że za chwilę będziemy księdza wołać salcesonami, odprawiać egzorcyzmy, żeby zdjąć klątwę z ministra sprawiedliwości, który próbuje coś zrobić, żeby zdjąć te wszystkie rzeczy z premiera Polski, tylko po to, żeby ochronić złodziei, bandytów i kłamców. Proszę was, narodzie, pomyśl.
Łaskawości Twojej mamy. Tobie, Boże, dziękujemy.